No, to i Freddy! Siemano wszystkim, to ja, Fnafowy Bakłażanek, a to jest już piąty odcinek serii Five Nights at Freddy's 2. W poprzednim odcinku przeszliśmy noc piątą i było ciężko, a teraz zacznijmy noc szóstą i powiem tyle, składam się do nagrania tego filmu już trzeci raz, bo po prostu tego się nie da przejść. Zazwyczaj ciągle ginę i wykrzaczam się na czwartej, bo albo to mnie Kukiełka dorywa, albo to nie chcą wyjść animatrony. Typu Toy Bonnie i Toy Chica i mnie wszystko wkurza. No pięknie, już zaczynamy. Zaczynamy to... No ja pierdzielę. Pięknie. Skąd wiedziałem, że tu będziesz? Chyba zdążyłem, ale nie jestem pewien. Ta, zdążyłem. To się takie Kongo dzieje. Pięknie. O ty gnoju! Nie dam ci. Cześć, Chica. Szybko do Foxiego muszę. Co się dzieje w tych szybach, do cholery jasnej? O ty! Co tak szybko, Chica?
O, cześć Freddy, wiedziałem, że tam będziesz. Bo mi mrugnęła latarka, to niemożliwe, żeby był Foxy. Cześć Chica. No, bo chyba jest w szybach. Cześć Bonnie. Na razie idzie dobrze, tylko że problem będzie z latarką. To i... O matko. Cześć, cześć Chica. Cześć. Cześć Freddy. Cześć Bonnie. Na razie idzie dobrze. Na razie idzie dobrze. Jest dobrze. Idź sobie. Jest Chica, jest Chica. No, to i Freddy! Gdzie tu się akurat nie spodziewałem. Nie dam ci, Bonnie. Nie dam ci. Jest tutaj ten gnojek. Jezu, co tu się dzieje? Jest Chica, nie dam ci. Nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci. Piąta, nie mogę tego zwalić.
Kurwa, nie, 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 pozytywka! O fuck. Ja pierdzielę, ja się nie wyrabiam. Kurwa, ale stresuwa. Jezu, ja się stresuję. Nie, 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 nie. Idź sobie. Nie! Nie! Idźcie sobie! Błagam! Kończ już to. Jest! Let's go! Uff. O matko! O Jezus Maria! Jest! Uhu! O! Pizzerię zamykają. Dobra, po kilku krótkich tygodniach zamykają. O matko. Nowe animatory zostają zniszczone, ale stare zachowają, żeby na przyszłość. No okej. Jest! Jest! Udało się! Jezu, ta noc to było Kongo. Dobra, i mamy tu challenge. Mamy 20, 20, 20, no New and Shiny, Double Trouble, Nights of Misfits, Foxy Foxy, Ladies Night, Cyrk Freddy'ego, Cupcake Challenge, Gorączka Fazbera, Golden Freddy. Już wam zaspoileruję jedno. Nie robię 10-20. Nie robię. Bo to będę nad tym siedział długo. Mogę się zastanowić się nad Cupcake Challenge z Fazbear Fever, ale tego ja na pewno nie zrobię. Tak 10-20 nie robię. I teraz tak. Challenge z tych Custom Nighty będą co 2 dni, w sensie, że będzie tak, że teraz jak wrzucę filmik, to jest ten z nocy szóstej, to będzie tak, noc szósta, nowy FNAF, challenge z Custom Nighta z FNAFa 2, nowy FNAF, Custom Night, nowy FNAF, Custom Night i tak będzie wyglądało to. Czy wam się to podoba? To się okaże. No ale to tyle. Przeszliśmy noc szóstą, jestem z siebie dumny, bo jednak po mega dużych ilościach prób myślałem, że zginę, ale udało się. No to dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka i suba, jak jesteście nowi. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie! Elo!
Więc w taki oto sposób przeszedłem noc szóstą na trzecim podejściem na nagranie tego dziadostwa. A teraz mam dla was filmik w kompilację prób przejścia nocy szóstej i mogę zaspoilerować, że dużo bluzgałem i byłem mega wkurzony i nie panowałem nad sobą. Byłem mega, wyzywałem wszystko dookoła, byłem zdenerwowany totalnie, ale zaraz się to okaże. Miłego. Kurwa, przewaliłem. Ja pierdolę. No wyskocz mi, kurwa. Ja pierdzielę. Kurwa, znowu przejebałem. Co? Co? Nie, idźcie sobie, idź! Idź ode mnie, ty suko głupia. Idź ode mnie. Idź sobie ode mnie. Nakręciłem tą pozytywkę! Co tam się dzieje? Ja... O, fuck, po mnie! Po mnie! Ja pierdzielę, jeszcze ten przyszedł musiał. Akurat jak mi dobrze szło. No co? Ja pierdzielę i przegrałem. Pierdzielę to! Głupi toj Boni! Ja pierdzielę, że się zesrałem. Kurwa, i czemu ten gnój nie poszedł sobie? O ty gnoju. No idź sobie! No idź sobie, ty gnoju! No idź sobie! Co za dupek za przeproszeniem! Kurwa, Toy Chica jest jakaś zjebana! Ona se kurwa kiedyś pójdzie?